Cześć, siemanko, ja jestem Peiter, a dzisiaj ze mną jest...
Mapesz, cześć.
Znowu. I dzisiaj... Nie wiem, czy dziś...
Znowu. Keep Talking and Nobody Explodes.
No. No i dzisiaj... I dzisiaj.
I dzisiaj?
Albo idziemy z fabułą, albo mam do zaoferowania free play, czyli bombę, jaką będę mógł sobie przyszykować, jaką, jaka będzie trudna.
Nie, nie, no tam wybierasz moduły, czas.
Wiem, tak, wiem. Nie wiem, czy to też kiedyś dać, ale dobra, na, na razie zajmijmy się...
No, to może później, kiedy indziej, jak chcesz.
Zajmiemy się fa fabułą. Znaczy tutaj fabuły nie ma, ale...
Kampanią.
O. <laughs> Dobra. <clears throat> Dobra, mam bombę. O, dobra, pierwsze co mam ten ekranik i pod spodem nam liczby.
Dobra. Dobra, mów.
Czwórkę mam.
Czwórkę masz. Jeśli wyświetlona jest cztery, wciśnij czwarty przycisk.
Dobra. Yy, czwórka.
Wciśnij przycisk o tej samej pozycji, co na poziomie pierwszym.
Dobra. Jedynka.
Wciśnij przycisk z tą samą cyfrą, co na poziomie drugim.
Dobrze. No. Yy, dwójka. O, sorry, sorry.
Dwójka?
No, dwójka.
Wciśnij pierwszy przycisk.
O, same czwórki, no dobra. Yy, czwórka.
Wciśnij przycisk z tą samą cyfrą, co na poziomie trzecim.
Dobrze. Dobra, mamy już za sobą. Yy, kabelki podstawa.
A te zwykłe?
Podstawa. Tak, i później te skomplikowane. Dobra, nieważne. Yy, sześć kabli.
Sześć kabli. E, masz żółty?
Yy, dwa rzuty.
E, dobrze.
Nie, przestań mi tu, zamknij mordę.
Nie.
Dobra.
Nie, nie ma czerwony?
Nie ma.
Przed i ostatni.
Dobrze. No i teraz skomplikowane.
A T jeden, dwa, trzy, A, B, C?
Nie. Te z pentagramami. Ten z, z wykresem.
H, T.
Więc tak. I ja już wiem mniej więcej, na czym to polega. Yy, ja ci mówię po kolei od lewej w stronę prawą, jakie są po kolei kable.
No.
I ty tam masz wyznaczone, że czerwony odpowiada taki ten, yy, że tam jakieś kółeczka czy coś.
Hmm? No.
No i pierwszy to jest czerwony, bez gwie...
Czerwony, czekaj, czer czerwony, czerwony. Jeśli ma czerwony, to chodzi o tą kreskę, no.
Pierwszy jest czerwony bez gwiazdeczki
Bez gwiazdeczki, okej.
i bez zaświeconej yy, lampeczki.
Dobrze.
Dalej.
No to ciąć czy nie?
Czekaj. Bez lampy.
Bez. I, i tam musisz później to ustawić. Yy... Kurde, jakby ci to wytłumaczyć. No nie wiem, ty to musisz jakoś sam zrozumieć.
Wiem, wiem. Mm, czekaj. Jeszcze raz, jaki masz kolor?
Czerwony.
Czerwony. Nie świeci się lampa.
Nie.
Yy, nie ma diody L E D włączonej.
Nie. Nie. Musisz tak jechać po tym na, w wykresie. W diagramie. O, to jest diagram.
No to mam, no to mam B, B, S, D, P, S, S, C. A, C. Przetnij przewód.
Tak? Dobra. Źle.
Źle? No tak, no bo mam tylko S, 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 C, P, D, B, B. A S to to jest...
Nie, wykluczasz tylko... Mm, kurde. Dobra, nie. Ty tego nie rozumiesz.
No, a, ale w tym kółku... Dobra, do następne dajesz innej.
Biało-czerwony. Z gwiazdeczką zapalo- zapalona.
Czerwony posiada symbol. A taki... Gruba. A, a ma, a to jest, a ma w sobie też kolor niebieski?
Nie. No, mówię biało-czerwony.
D to jest... To albo to będzie B, albo to będzie... Aha. Czyli to będzie B, a B to jest... Przetnij... Czekaj, dokończ mi. Ja, nie, słuchaj mnie najpierw, nie? Przetnij przewód, jeśli bomba posiada dwie lub więcej baterii.
Przedni, dwie lub więcej. Nie posiada, to co nie przecinać. Dobra, niebieski i czerwony. Nie ma gwiazdeczki, świeci się. A, przegraliśmy.
A, no, no.
dwadzieścia, dwadzieścia, dziewiętnaście. Przetnę. O! Jest! Rozbroiłem! Trafiłem.
No to jedna bomba już.
Nie, ty to musisz zrozumieć, nie.
A ja to już rozumiem, ja to już zrozumiałem.
Ta, tak, tak, tak.
Tak, naprawdę zrozumiałem to. Muszę, wiem, wiem już o co chodzi. Wiem o co chodzi.
Tak. A jakie...
Tak.
Dobra, bo ja nawet sam nawet nie wiem, co trzeba zrobić, jak są białe.
A ja wiem, co trzeba zrobić, jak są białe.
Dobra. No, to, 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 to na farcie się udało, no. Jak zwykle. Dobra, nieważne. Następna bomba. One Giant Leap.
No, dobra. Co pierwsze?
O cholera. Więc tak, pięć minut, cztery moduły, trzy strajki.
No to damy radę.
O, tam były trzy moduły i było pięć minut.
Dobra, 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 dobra. Co my tu mamy? osiemnasta dwadzieścia cztery. O w dupę. O, i są te kabelki jeden, dwa, trzy i A B C.
Dobra, to zacznijmy od nich, zacznijmy od nich. Od nich.
Więc tak, czarny A, czyli pierwsze wystąpienie czarnego, czarny A.
Czekaj, czekaj, muszę znaleźć. No, pierwsze wystąpienie czarnego jest podpięte pod A.
Tak. Tak.
Przetnij.
Dobra. Eee, pierwsze wystąpienie czerwonego A.
E, nie przecinaj.
Dobra, dalej. Dobrze, i widzisz, pierwsze wystąpienie niebieskiego y, A.
E, nie, przeci- nie przecinaj.
Yy, drugie wystąpienie niebieskiego C. Yy, nie, gówno. Yy, pierwsze wystąpienie niebieskiego C.
No to tam to, to co to było niby?
Pierwsze wystąpienie. Pierwsze wystąpienie niebieskiego C. Sprawdź.
No to nie przecinaj.
Tak? Pod C.
Nie przecinaj.
Dobra, a drugie wystąpienie A niebieskiego.
No to przetnij.
Dobra. Yy, czekaj. Yy, drugie wystąpienie czerwonego C.
Drugie wystąpienie. Nie przecinaj.
Dalej. No i pięknie. Yy, trzecie wystąpienie niebieskiego C.
Nie przecinaj.
Yy, kuźwa, ja mam słabą pamięć. Trzecie? Tak, trzecie wystąpienie czerwonego yy, B.
E, nie przecinaj.
No i dobrze. Czwarte wystąpienie niebieskiego, C, yy, czerwonego C.
E, przetnij.
Dobra. Yy, piąte wystąpienie niebieskiego, yy, czerwonego B.
Przetnij.
Yy, trzecie wystąpienie niebieskiego C. Czy, chyba.
Trze- Trzecie?
Czwarte. Chyba.
C.
No.
A to nie przecinaj.
No i dobra, pięknie. Mamy niebieskie i musimy odgadnąć, jaki to jest wyraz.
Ale
Zielone w środku i mam strzałeczki nad tym, muszę odgadnąć, jaki to jest wyraz.
strzałeczki nad tym.
No.
Cześć, znajdę to. Mówisz, czekaj. Ty mówisz o takiej, takiej strzałeczce, którą możesz, którą możesz obracać?
Yy, nie. Pod tym jest submit. Yy, I...
Aha, to jest to. Aha, dobra, to jest to.
Tak? Dobra.
Yy, dobra. Jakie...
Yy, ja, pierwsze litery, jakie mam, to T, A, W, F, E,
No. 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 No.
P.
Dobrze. A drugie jakie masz?
Czekaj, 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 czekaj. Bo mi tu dzwoni. Drugie D,
No.
N jak nastolatek, M jak mama, B,
No. No. No.
X,
No.
Q.
Dobra, a jeszcze raz, ile miałeś, co miałeś w piątym? A czyli w pierwszym?
Ile miałem?
No i co miałeś w pierwszym?
A W
No. Dobrze. A, a w drugim miałeś B?
F
W drugim miałeś B, czy nie?
Mia e, miałem.
To daj A B.
A, B, dobra.
W trzecim masz O.
E, mam.
A masz, a masz w czwartym U.
Mam.
A w ostatnim C?
I cz- dobra. Okej, mam. Y, jest ekranik z tą trójeczką.
No. Dobrze. Trójeczka, tak?
Tak, trójeczka. Y, że...
Wciśnij, wciśnij trzeci przycisk.
No. Trzeci, jedynka. Trzeci, jedynka, dobra. Y, czwóreczka.
Wciśnij przycisk o tej samej pozycji, co na, po, co na poziomie pierwszym.
Dobra, dalej. Y, y, dwójka.
Dwójka. Wciśnij przycisk z tą samą, z tą samą cyfrą, co na poziomie pierwszym.
A, gówno, od nowa, pomyliłem się. Czwóreczka. Jeden strike.
Wciśnij czwarty.
Czwartą pozycję.
Tak.
Trójeczka. Czwarta pozycja, trójeczka. No.
Wciśnij pierwszy.
Jedynka, jedynka, jedynka.
Jedynka.
No.
To wciśnij przycisk z cyfrą cztery.
Dobra. E, jedynka.
Wciśnij przycisk z tą samą cyfrą, co na poziomie drugim.
Dobra. Yy, trójka.
Wciśnij przycisk o tej samej pozycji, co na poziomie drugim.
O tej samej pozycji. Dobra. Yy, dwójka. Dobra, koniec. Trzy.
Wciśnij przycisk na poziomie co co.
Gówno. Bo... A.
Druga nam szło ta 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 ta.
Dobra, ale już wiemy jak.
No.
Dobra, jeszcze raz. Yy, skomplikowane kable i intagram, znaczy pentagramy i żarówki świecące. Albo jeden, dwa, trzy, A, B, C, te obok. Te, te inne kable, te... To pi...
Tak, no to najpierw jeden, dwa, trzy, A B C.
To pi...
jeden, dwa, trzy, A B C najpierw.
Dobra, no to dawaj. Już?
No.
Pierwsze wystąpienie czarnego.
Czarnego.
A, do A.
Przetnij.
Yy, pierwsze wystąpienie niebieskiego do B.
Proszę. Yy, przetnij.
Pierwsze wystąpienie czerwonego do C.
Przetnij.
Pięknie. Drugie wystąpienie niebieskiego do B.
Yy, nie przecinaj.
Drugie wystąpienie czarnego do A.
Przetnij.
Yy, trzecie wystąpienie niebieskiego do A.
Yy, nie przecinaj.
Yy, drugie wystąpienie czerwonego do B.
Przetnij.
Yy, trzecie wystąpienie czerwonego do B.
Nie przecinaj.
Yy, czwarte wystąpienie niebieskiego do B.
Czwarte niebie... Czwarte... Do czego?
Do B.
Nie przecinaj.
Yy, czarny, wys- yy, czarny to który to będzie? Czekaj, sprawdzę, ile już było czarnych.
Raz, dwa, trzy. Raz. No to drugie wystąpienie czarnego do B.
Nie przecinaj.
No i pięknie. Nie, gówno. Coś muszę przeciąć. Czekaj. Sprawdzę. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Trze-, czwarte wystąpienie niebieskiego do B.
Czwarte do B. Czwarty niebieski do B, tak?
Tak.
No to nie przecinaj.
Dobra, ja przeciąłem czarny, chuj. I, i zadziałało, dobra. Yy, te, to jest bardziej skomplikowane z żarówkami.
Są z żarówkami?
Tak.
Yy, co?
Yy, więc tak, pierwszy jest z gwiazdeczką. Yy, świeci się żarówka i jest yy, niebiesko-czerwony.
No. Niebiesko-czerwony. Dobra, zaraz, mamo. E, to. E, to.
A few moments later.
Y, no, y, posiada.
Gwiazdkę i posiad... i świeci się.
Y, czekaj. Czyli to. To jest w tym. Ale nie, to jest w tym. W tym. I ma diodę włączoną. Znaczy ma.
Ma. Ma!
A posiada gwiazdkę?
Tak!
D to jest... Nie przecinaj przewodu.
O Jezu! Y, to samo też, czerwono-niebieski nie przecinać, yy, biało-niebieski. Y, nie posiada gwiazdki i nie świeci się.
Biało-niebieski.
Te.
Czyli niebieski. To jest ta linia. S to jest...
dwadzieścia sześć sekund.
Przetnij przewód, jeśli ostatnia cyfra numeru seryjnego jest parzysta.
Okej, przecinam. Dobrze. Yy, a, czerwono-niebieski świeci się bez gwiazdki.
Czerwono-niebieski.
Dobra, koniec. Wybuchło. Nie było.
Ja przepraszam. No.
Nie! To się wytnie spokojnie.
Okej.